16 listopada 2019 roku, 17. kolejka trzeciej ligi grupy czwartej i jesteśmy dzisiaj w Zabierzowie, gdzie Jutrzenka Giebułtów będzie podejmować Sokół Sieniawa. Maciej Szcześniewski, witam Państwa serdecznie. Będziemy mieli przyjemność wspólnie oglądać to spotkanie. Zawodnicy wyprowadzani już przez trójkę sędziowską na murawę. Jako główny dzisiaj sędziować będzie sędzia ze Skarżyska Kamiennej Albert Bińkowski, a na liniach pomagać będą mu Katarzyna Chrzanowska i Jakub Chrzanowski. Od razu uprzedzam ewentualne wątpliwości, nie jest to rodzeństwo ani małżeństwo, zwykła zbieżność nazwisk. Zawodnicy już na środku boiska, no i poznajmy głównych aktorów dzisiejszego widowiska, a więc zawodników poszczególnych zespołów. Jutrzenka Giebułtów, podopieczni Piotra Powroźnika, numer 32 w bramce, Michał Iliński, 2 Krzysztof Michalec to kapitan, 4 Grzegorz Bizoń, 6 Szymon Jeziorski, 8 Maciej Zieliński, 10 Mateusz Majcherczyk, 13 Maciej Balawender, 17 Patryk Michniak, 18 Rafał Domaradzki, 20 Dawid Litewka, 21 Michał Romuzga i na ławce zostają Tomasz Guguła, numer 12, 3 Mateusz Zając, 9 Tomasz Kawa, 11 Dominik Zawadzki, 14 Karol Pietrzyk, 15 Antoni Suwała i 22 Jakub Wcisło. Trenerem gospodarzy jest Piotr Powroźnik, jak już wcześniej wspomniałem, asystentem Andrzej Mika i gości, a więc podopieczni Ryszarda Kuźmy, Sokół Sieniawa, numer 12 w bramce Dominik Kalinowski, 2 Kacper Drelich, 3 kapitan Sebastian Padiasek, 4 Szymon Kardyś, 6 Damian Skała, 8 Łukasz Skrzypek, 9 Damian Jędryas, 11 Bartłomiej Buczek, 14 Dawid Burka, 17 Paweł Rogala i 21 Paweł Hass. Na ławce zostają do dyspozycji trenera numer 1 bramkarz Matthew Korziewicz, 10 Bartłomiej Purcha, 15 chodzi do trójki sędziowskiej, natomiast no, znając szkoleniowca Jutrzenki, to w trakcie meczu może już nie być tak miło, bo do tej pory trener Piotr Powroźnik z sędziami ma niezbyt po drodze, sporo żółtych kartek w tej rundzie już. Gwoli ciekawostki, bo tak jak mówię, oczywiście życzymy sędziemu Bińkowskiemu samych dobrych występów. Jutrzenki właśnie Michał Iliński, doświadczony golkiper. No też trener Jutrzenki rotuje mocno, jeśli chodzi o tą pozycję. Spójrzmy, uderzenie Romuzgi, dość spora odległość, biorąc pod uwagę kąt bloku obronnego, chociaż no tak jak teraz chociażby Mateusz Majcherczyk wszedł między stoperów, a to też gdzieś tam fajna sprawa, że taką wszechstronnością wykazują się zawodnicy.
No teraz 17 metrów próbował Litewka. We własnych szeregach trener Piotr Powroźnik. No trochę nam straciło na tempie i na jakości to spotkanie. Tutaj kontrowersyjna sytuacja. Leży Zieliński na murawie. Dogranie wzdłuż bramki. Bizoń pewnie będzie chciał piłkę wybić. No i to udało się zrobić na tyle umiejętnie, że ostatni dotknął jej Skała. No tutaj mam wrażenie, że wróćmy na murawę. Rzut rożny dla Sokoła. Dośrodkowanie na pierwszy słupek. Tam interwencja Michalca. Przeszła ta piłka w piątym, szóstym metrze od bramki. Oj, faul wydaje się, ale dla gospodarzy. No powiem szczerze, że jestem zdziwiony. Rzut wolny. Spójrzmy na to dośrodkowanie. Dość wysoko zawieszona piłka, no ale miał pół godziny czasu Michał Iliński, aby się dobrze ustawić do tego dośrodkowania Łukasza Skrzypka. No i dośrodkowanie Litewki. Tam Krzysztof Michalec, jak zwykle można by rzec przy stałych fragmentach gry. No tak też się dzieje. Koniec pierwszej części meczu. Jutrzenka remisuje do przerwy z Sokołem Sieniawa 0-0. Balawender do Domaradzkiego, ten do Suwały uderza zawodnik Jutrzenki. Będzie dośrodkowywał Łukasz Skrzypek. Dośrodkowanie Skrzypka, no i tam naprawdę miał dobrą okazję do uderzenia. No teraz ładna wymiana piłki Domaradzki, Zawadzki, może teraz Zawadzki. No dobrze, wymienili te dwa podania.
Rogala.
Buczek, jest Hass przy piłce, Hass na lewej nodze ma piłkę, oddaje do partnera. No może teraz celny strzał, znów uderzenie, które mija bramkę o dobre kilka.
Kilka.
Hasa to się nie udało. No teraz wydaje się, że nieco inicjatywę przejmują gracze Sokoła. Interwencja Ilińskiego. No tak widać do wrzucenia piłki z autu.
Będzie miał okazję, że
Daleki wrzut, zgrana piłka. Świetna interwencja tam Zielińskiego. Jeszcze uderzenie. Kolejny raz Zieliński, chowając ręce za siebie. Prowadzenie to Podhale nie trafiło w bramkę z rzutu karnego. Teraz Skała dogrywa, dobra interwencja Ilińskiego, jest okazja dla Sokoła. Jeszcze gdzieś tam wyszedł z bramki Iliński, ostatecznie piłka do bramki nie wpadła, no ale naciskają coraz bardziej gracze Sokoła. Coraz częściej są w okolicach pola karnego.
No, dobre wznowienie gry z autu, podłącza się Skała, jest przy piłce Rogala, Rogala, dośrodkowanie, to jest okazja najlepsza chyba do zdobycia bramki dla gości. No miał praktycznie w meczu w Zabierzowie. Naprawdę, powiem szczerze, że jestem mocno zawiedziony poziomem tego spotkania. Majcherczyk. Balawender nie ma spalonego. Oddaje piłkę do Zawadzkiego. Zawadzki uderza, no ale który to już niecelny strzał w tym meczu. Wynagrodzi te nie najlepsze 70 minut. Zawadzki. Dobrze bita piłka w pole karne. Jest Balawender przed szesnastką. Uderzenie zablokowane jeszcze ambitnie wślizgiem. Jest Domaradzki przy piłce na lewej stronie. Przy nim jest Skała faulowany. Nadal bez bramek na wszystkich, prawie wszystkich pięciu stadionach, na których tutaj powinien trener Powroźnik poszukać takiego rozwiązania. Skała znów rzuca w pole karne, przeskakuje ta piłka, no czy będzie rzut karny? Nie, milczy gwizdek sędziego. Jeszcze uderzenie na bramkę, no teraz kotuje się pod bramką Ilińskiego. Skała. Ewidentnie większą ochotę mają Sieniawianie na wywiezienie stąd trzech punktów. To coraz większy animusz w poczynaniach gości. Skała. Dalekie ma bardzo te wrzuty. I jeszcze poprawka Skały. Tym razem nogą będzie dośrodkowywał. Pod słońce ma Iliński. Interwencja, wepchnięta piłka. Wydaje się, że to jest poprawnie zdobyta bramka przez Sokoła. No i mamy 1-0. Widać było, że Iliński ma problem z oszacowaniem toru lotu piłki. Gracze Sokoła, oni mają tutaj swój wynik. To Jutrzenka musi się teraz rzucić do ataku. Przeliczył się Michalec, będzie okazja dla gości. Brocki nie był w stanie przyjąć tej piłki. No gdzieś tam, gdyby płaskie podanie upatruje być może ciekawej końcówki meczu.
Tutaj
Dośrodkowanie, mocno bita piłka, no ale Domaradzki zagrał absolutnie do nikogo meczu.
do końca meczu.
Dobra, główka Kardysia, jeszcze Bizoń. Nieudane to uderzenie, no i myślę, że tutaj to będzie ostatni akcent tej drugiej połowy i całego meczu. Zobaczmy, Zawadzki.
Dośrodkowanie, dobrze bita piłka, ale tam znów Padiasek był czujny. Jeszcze może Bizoń dorzuci tą piłkę. Udało się. Walka o górną piłkę. Kawa. Kawa jeszcze udało się dośrodkować. No nie było tam żadnego z zawodników Jutrzenki do wykończenia tej akcji. Ostatecznie po bramce Kacpra Drelicha Sokół Sieniawa wygrywa w Zabierzowie z Jutrzenką Giebułtów 1-0.
Jutrzenka Giebułtów z Sokołem Sieniawa 0-0. Bramkę zdobył dla gości. Dziękujemy serdecznie.